Cześć, Władek Ochojski z tej strony, z władysławochojski.pl i dzisiaj chciałem Ci powiedzieć kilka słów na temat zasady wdzięczności, która jest bardzo dobrą metodą po to, żeby nawiązywać długofalowe, ciepłe relacje, no, oczywiście sprzedawać, zarabiać pieniądze i bardzo fajnie żyć. <laughs> I teraz wyobraź sobie, że powiedzmy jest pan Franek. Pan Franek jest twoim potencjalnym klientem, który przyszedł do ciebie już jakiś czas temu, już nawiązałeś z nim relacje, już znacie się, no i on się tam zastanawiał nad twoim produktem, ale z jakiegoś powodu, czy dołączeniem do swojego biznesu, ale z jakiegoś powodu jeszcze nie dołączył. Powiedzmy, że to nie jest pan Franek, tylko Franek, tak, masz już z nim dobre relacje, rozmawiasz z nim co jakiś czas, no i na tym się kończy, tak? Na tym się kończy, bo Franek po prostu nie jest zdecydowany. A ty nie chcesz go za bardzo przyciskać, bo też jakoś tak wasza relacja nie jest na tyle ciepła, żeby po prostu, żebyś ty go przyciskał, tak? I też widać, że pan Franek nie chce tego przyciskania z jakiegoś tam powodu. Więc teraz taką dobrą metodą, żeby ocieplić tą relację i spowodować, że Franek cię bardziej polubi i będzie bardziej skory do tego, żeby wejść z tobą we współpracę, czy kupić od ciebie jakiś produkt, jest danie mu jakiegoś prezentu. Oczywiście to nie ma być prezent typu fontanna, tak? <laughs> Którą mu postawisz na podwórku, tylko prezent, który wynika z wcześniejszych rozmów waszych. Czyli wcześniej powinieneś już zadbać o to, żeby wybadać jego potrzeby. Badasz potrzeby zazwyczaj dzięki pytaniom, tak? Oczywiście nieinwazyjne pytania, takie pytania, które wynikają z twojej ciekawości, tak? Jeśli nie jesteś ciekawy ludzi, no to warto nad tym popracować. <laughs> I zadajesz pytania podczas normalnej rozmowy zapoznawczej, tak? Jeśli spotykasz się z klientem, to w zasadzie powinien to być twój obowiązek, że po prostu pytasz o jego biznes, o jego życie, o jego potrzeby, o jego marzenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No bo generalnie relacja z klientem nie powinna być sztywna, powinna to być relacja jak no, jak najlepiej zacieśniona, tak? No, oczywiście na granicach są tu pewne granice, bez przesady, ale powinieneś starać się jak najbardziej zacieśniać tę relację. Więc jeśli już wysłuchałeś Franka i Franek powiedział ci, że ma rodzinę, ma kolejne dziecko w drodze, ma kredyt na przykład, chce wyjechać jednocześnie na wakacje, bo dawno nie był, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, no to w tym momencie masz już wiedzę, która pozwoli ci wybrać dla niego określony prezent, tak? Więc w momencie, kiedy ty dajesz mu prezent, to Franek stwierdza: wow, przecież ja na to czekałem. Chciałem tego od już kilku miesięcy. Przecież w ogóle spełniłeś moje prawie marzenie. <laughs> A ty po prostu odpowiedziałeś na jego jakąś tam potrzebę, o której ci mówił, a być może on tego nie pamięta. I co w tym momencie Franek robi? No w tym momencie Franek po prostu zaczyna cię lubić, jest tobie wdzięczny i prawdopodobnie jest tak blisko, żeby wejść z tobą we współpracę albo kupić od ciebie produkt. Warto zadbać o to, żeby ten prezent nie był sztywny, tak? Jeśli <laughs> Franek ci mówi, że ma problem z zarządzaniem czasem, to niekoniecznie powinieneś kupować mu kalendarz albo długopis, no bo to jest takie sztywne, korporacyjny prezent, tak, który no, gdzieś tam może działa na eventach, na targach, natomiast ja na przykład nigdy nie pamiętam osoby ani firmy, od której brałem tego typu gadżety, więc to nie są gadżety, które zacieśniają relacje. Powinieneś zadbać o to, żeby właśnie prezent był od ciebie, taki ciepły, i wtedy właśnie będzie skuteczny. I to na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że wykorzystasz to w swoim biznesie. Skomentuj to pod spodem albo gdzieś z boku i powiedz, co o tym myślisz, kiedy to wykorzystasz. Oczywiście, jeśli podobał Ci się film, to udostępnij swoim znajomym. Widzimy się już jutro. Hej!
Nie wiem, jak to zatrzymać. <laughs>